Maziu, powiesz sobie. Co robi święty Mikołaj? No, no, no. Napisałaś na no, już do świętego Mikołaja? I co napisałaś? Co chciałabyś dostać? I co jeszcze? I coś jeszcze? Światełko. świętełko. co robi święty Mikołaj? Jaki prezent chciałabyś dostać? Nie ma Które co byś chciała dostać od Świętego Mikołaja? Taką to kreca, wszystko potaża i łyżwy. Laptop, łyżwy, lunetę i pustę 150. Chciała dostać. Od świętego Mikołaja. Ja nic nie nic nie. Nie chcę. Co by Pani chciała dostać od Świętego Mikołaja w tym roku? Święty Skorpuj. Co <noise> by chciała dostać od Świętego Mikołaja? Córeczkę. dostać od Świętego Mikołaja? Braciszka. Święta. No nie może, to nie Ja tak. chciałbym, żeby spadł śnieg wreszcie na święta. Żeby było pięknie, biało i czysto. I czysto. Być. Tak, no bo jak jest tak szaro, to jest brzydko. Krewet, najważniejsze silikzyka. A co byś chciała podarować komuś? No, Te, to, też to z perfumami, czy, czy coś takiego. A dla kogo? E, no na przykład dla rodziny. Ja ja Moim marzeniem to, jest, żeby w białym stoku ludzie mieli pracę. Dziękujemy bardzo. Zdrowia, szczęścia i Bion. troszkę pieniędzy.